Co oznacza termin probate? Nazywam się Agnieszka Piasecka i jestem polskim adwokatem w Clearwater na Florydzie. Probate to inaczej postępowanie spadkowe, które przeprowadza się w sądzie na Florydzie po śmierci osoby, która pozostawiła po sobie majątek podlegający postępowaniu spadkowemu. W celu ustalenia, czy dany majątek zmarłego podlega postępowaniu spadkowemu, należy skonsultować się z adwokatem. Nie każdy majątek bowiem będzie wymagał postępowania spadkowego. W wyniku postępowania spadkowego majątek zmarłego przechodzi oficjalnie na spadkobierców. Jeżeli zmarły pozostawił testament, to musi on być złożony w sądzie w ciągu 10 dni od daty odkrycia testamentu. Jeżeli natomiast nie było testamentu, to należy złożyć wniosek o otwarcie postępowania spadkowego i w tym przypadku dziedziczenie odbywa się z mocy prawa. Kodeks postępowania spadkowego zawarty jest w rozdziale 731 Statutu Florydy.